Na dzisiejszą galę. Dziękuję wszystkim prowadzącym. Jest to gala IEEE zorganizowana przy okazji wręczenia nagród w ramach konkursu Superstar 4 Science pod patronatem Polskiej Sekcji IEEE oraz GovTech Polska. Podczas gali każdy z patronów, czyli Polska Sekcja IEEE oraz GovTech Polska, będą mieli swoje wystąpienia. Potem będą wystąpienia firm, a na końcu będzie uroczyste wręczenie nagród dla wszystkich laureatów i wyróżnionych oraz ich promotorów. A po gali o godzinie 17:30 odbędzie się jeszcze uroczysta kolacja dla laureatów, promotorów, dziekanów, przedstawicieli patronów oraz firm. Także bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Jako pierwszy wystąpi pan profesor Malinowski, prorektor Politechniki Warszawskiej. Przedstawi działalność IEEE, czyli naszego patrona konkursu.
Dziękuję bardzo, panie doktorze. Tutaj o, mam już czym przełączać. Proszę Państwa, no, zostałem przedstawiony tutaj jako prorektor do spraw nauki, ale proszę na chwilę zapomnieć, że jestem prorektorem do spraw nauki, bo reprezentuję tutaj polską sekcję IEEE. W związku z tym, że obecny przewodniczący no, nie mógł się pojawić, czego oczywiście żałuję, ale z ramienia tego, że jestem doświadczony, brałem udział w poprzednich galach wręczenia tych nagród, stąd też z dużą przyjemnością krótko przedstawię działalność polskiej sekcji IEEE, która być może nie jest znana wszystkim. Samo stowarzyszenie Polska Sekcja IEEE zostało założone już 50 lat temu, równo w tym roku właśnie obchodzimy 50-lecie. Natomiast ja powiem kilka słów szerzej o całym stowarzyszeniu IEEE. I tak jak Państwo tutaj widzicie, na świecie to jest ponad 400 tysięcy członków, którzy są rozlokowani w 160 krajach, w 333 sekcjach i w 10 regionach geograficznych. Te rejony geograficzne możecie Państwo zobaczyć, jak one mniej więcej wyglądają. Polska jest w regionie ósmym i odpowiedni region oczywiście ma swojego dyrektora, który reprezentuje ten region. Natomiast sama struktura, ona jest taka, można powiedzieć, dosyć macierzowa, czyli można być aktywnym regionalnie i należeć do któregoś z tych regionów i do którejś z sekcji regionalnych, na przykład do sekcji polskiej, ale można też należeć do tak zwanych society, czyli do stowarzyszeń tematycznych, które pozwalają na nawiązanie współpracy, zrzeszenia się w tych samych grupach tematycznych. I to wszystko się zbiega jak gdyby w jednostkach czy w grupach, które się tutaj nazywają jako chapters, czyli te oddziały, one zarówno należą do regionu, jak i należą właśnie do societies. Jednocześnie mamy tak zwane student branches, które Właśnie te sekcje studenckie, one bardzo często powiązane są z kołami naukowymi, które działają na wydziałach i one też pełnią taką funkcję łączników pomiędzy właśnie tymi tematycznymi stowarzyszeniami a regionalnymi. To mniej więcej jak wygląda taka struktura, typowa struktura pomiędzy poszczególne stopnie przynależności do IEEE. Jeśli się zapisuje do IEEE, to się uzyskuje status albo właśnie studenta, albo członka. Tutaj nazwane jest to opisane jako member. Po jakimś czasie, po rekomendacji dopiero dwóch osób i po iluś latach działania w zawodzie, ale to niekoniecznie musi być oczywiście działalność uczelniana, to może być działalność w przemyśle, to może być mieszana działalność, ale po jakimś czasie aktywności uzyskuje się status senior member, a dopiero po kilku latach, ale to po otrzymaniu chyba pięciu rekomendacji, otrzymuje się status fellow, ale tylko 2% w organizacji ma ten status fellow i rocznie oczywiście tych aplikacji jest dużo, ale większość aplikacji jest zazwyczaj odrzucona, więc jest to bardzo prestiżowe posiadanie już statusu fellow. To są wybrane tylko niektóre societies, o których mówiłem, nie wszystkie, ich jest łącznie 39, ale jest właśnie takie societies jak chociażby Computers też, prawda, czy society związane ze sztuczną inteligencją, czy z radarami, czy z energoelektroniką, czy z Power Systems. Tych society jest bardzo dużo i to też pozwala jak gdyby koncentrować się w obszarze osób, które znajdują się w tej samej grupie tematycznej. I ja osobiście oczywiście działam tutaj regionalnie, tu myślimy o takich inicjatywach też jak chociażby ten konkurs prac dyplomowych, który już od paru lat prowadzimy wspólnie, ale też jestem zaangażowany w tą działalność na poziomie takim międzynarodowym, gdzie ci moi koledzy właśnie z tego samego obszaru tematycznego, z różnych krajów łącznie prowadzimy jakieś projekty, piszemy wspólne publikacje i w ten sposób wspólnie jak gdyby działamy w różnych obszarach naukowych i obszarach wdrożeniowych. Bardzo dużą zaletą przynależności do IEEE jest dostęp do publikacji. W ogólnym obszarze Electrical and Electronics Engineers, w którym oczywiście cała informatyka też wchodzi, to IEEE jest chyba w tym momencie posiadaczem największej bazy danych publikacji, które są dostępne. W tej chwili to jest oczywiście w milionach, prawda, różnego typu publikacji, książek, artykułów, które są dostępne, ale też musimy pamiętać, że IEEE jest znane z tego, że jest również twórcą wielu norm. Szczególnie w informatyce te normy są znane. Są grupy, tutaj w tym wypadku bardziej grupy nie z akademii, ale grupy właśnie przemysłowe, które pracują nad opracowaniem nowych norm, które później są powszechnie wdrażane. Organizacja konferencji. Łącznie to jest około 1000 konferencji rocznie w różnych miejscach na świecie, w których też pozwala to na tworzenie takich platform do kontaktów pomiędzy młodszym, starszym pokoleniem, pomiędzy przemysłem a akademią. W moim society, w którym działam na przykład, jest taki dzień, który się nazywa Industrial Forum, w którym są tylko i wyłącznie wykłady prowadzone przez ludzi z przemysłu, ale też na tym Industrial Forum staramy się stworzyć właśnie taką platformę współpracy pomiędzy akademią i przemysłem. Taką nowym pomysłem, który chcemy wdrożyć, to jest wdrożenie takiego programu, który jest powszechnie też znany w IEEE, nazywa się Distinguished Lecturer, czyli możemy zaprosić w ramach kosztów IEEE dowolnego wykładowcę, nie wiem, z MIT albo z Berkeley, albo z innej uczelni w Stanach, ale z różnego, nie, to niekoniecznie musi być oczywiście z USA, z dowolnego miejsca na wykład, ale możemy też i o takim programie myślimy Industry for Industry, żeby ci Distinguished Lecturers byli właśnie ludźmi z przemysłu, albo żeby tworzyć platformę, różnego typu warsztaty czy seminaria prowadzone przez ludzi z przemysłu, dla ludzi z przemysłu. Jedną z aktywności, którą oczywiście dla nas jest bardzo ważna, to jest upamiętnienie również historycznych wydarzeń, czyli w tym wypadku tutaj Państwo widzicie kamienie milowe, które są przyznawane przez IEEE. Do tej pory około 100 kamieni milowych przyznanych w Polsce dwa. Jedne dla początków informatyki, tak można powiedzieć, bo to jest dla matematyków, którzy złamali kody Enigmy, a drugi kamień milowy, który tutaj nie jest wprawdzie na slajdzie, ale który też jest blisko nas, bo w gmachu głównym, to jest dla profesora Czochralskiego, czyli prekursora w ogóle elektroniki, bo bez oczywiście jego odkrycia nie byłoby mowy dzisiaj o nowoczesnych układach elektronicznych. Kilka słów o polskiej sekcji. Już od jakiegoś czasu przekroczyliśmy tą liczbę 1000 członków, która jest skomponowana właśnie z różnych grup przynależności do IEEE. Ja nie będę tutaj szczegółowo Państwu tego przedstawiał, ale wiele aktywności studenckich. Tutaj przykład właśnie tych oddziałów studenckich, które są zaznaczone na mapie. One nie są wszystkie, bo jest to obrazek z chwili, kiedy ja byłem przewodniczącym, więc tych oddziałów studenckich było mniej. Ale zachęcam do tego, żeby takie oddziały studenckie zakładać, być może wspólnie właśnie przemysł, akademia, łączyć inne stowarzyszenia naukowe albo zawodowe, które mamy w Polsce, po to, żeby właśnie koncentrować te wysiłki. I tutaj IEEE się też przykłada do tego, żeby współfinansować takie koła naukowe. Różnego typu aktywności, IEEE Day, na wesoło czasami, tak jak tutaj Państwo widzicie, ale staramy się właśnie w ten sposób integrować. Duży kongres regionu ósmego, gdzie studenci się mogą spotkać, porozmawiać, podzielić problemami, nowymi pomysłami. Kolejna edycja Student Days 2015 roku, organizowane wspólnie również ze Stowarzyszeniem Elektryków Polskich spotkania Młodzi Technika Przemysł. To się rokrocznie odbywało, nie wiem, czy w tej chwili jeździłem jako przewodniczący, czy to się nadal w Szczecinie odbywa, ale bardzo ciekawa inicjatywa, w której IEEE też się włączała i Stowarzyszenie Elektryków Polskich, ale też i Naczelna Organizacja Techniczna, zainteresowanie zarówno studentów, jak i uczniów szkół średnich. Również różnego typu zawody walki robotów, tu akurat z Opola, gdzie też polska sekcja IEEE była współorganizatorem tego wydarzenia. Podpisywanie szeregu umów o współpracy z uczelniami, z firmami. Również dbamy o, że tak powiem, zachowanie pewnej równości w stowarzyszeniu, więc również organizacja Women in Tech, Women in Engineering, w zasadzie Women in Tech, to co jest organizowane przez Perspektywy, to jest jak gdyby pokłosiem tego wydarzenia, które w Krakowie po raz pierwszy się w 2017 roku odbyło. Jesteśmy sponsorami wielu targów. Tutaj obrazek o współpracy właśnie ze Stowarzyszeniem Elektryków Polskich i podpisaniem odpowiedniej umowy. Włączamy młodych ludzi w tą aktywność naszą. Tu akurat jeszcze raz zdjęcie z wydarzenia w Szczecinie. Więc widzimy, że tutaj zaangażowanie i młodych, i starszych. Dbałość o wydarzenia jeszcze raz historyczne. Tutaj jest akurat upamiętnienie profesorów lwowskich, którzy zostali zamordowani na Wzgórzach Wuleckich, więc o tym też staramy się pamiętać, dbać, honorować również tą pamięć o naszych przodkach. Tu inne wydarzenie, czyli upamiętniające pierwszą elektrownię w Królestwie Polskim, w którym polska sekcja IEEE była również sponsorem technicznym, ale już tak dochodząc do końca mojej prezentacji, bo wiem, że czas jest ograniczony, to jest chyba, panie doktorze, pierwsze zdjęcie, tak? Z pierwsze albo drugie w 2017 roku w tej sali właśnie odbył się konkurs na najlepszą pracę dyplomową. Także jesteśmy kontynuatorem tej dobrej, dobrej tradycji. To już jest kolejna edycja. Gratuluję wszystkim nagrodzonym, że w tym roku zdobyliście Państwo nagrody. Również dziękuję firmom, które włączyły się w organizację tego, również uczelniom, które brały udział w tym bardzo czynny. Właśnie tutaj zachodziła ta synergia pomiędzy też współpracą pomiędzy uczelniami a firmami, dlatego że jeśli dobrze pamiętam, to recenzenci prac ponownie jeden recenzent jest z przemysłu, a jeden jest z uczelni. Oczywiście tutaj jako mała sekcja albo średniej wielkości sekcja zostaliśmy też docenieni. Właśnie w roku 2018 dostaliśmy nagrodę jako najlepsza sekcja regionu ósmego. Miałem przyjemność właśnie wtedy odebrać w imieniu polskiej sekcji ten dyplom. Tu tylko podsumowanie, ale to już nie będę tego jeszcze raz powtarzał. W zasadzie większość tych punktów, które tutaj Państwo widzicie, zostały przeze mnie przedstawione na poprzednich slajdach. Jesteśmy naprawdę bardzo dużą organizacją międzynarodową, która pozwala, i tutaj myślę, że to jest też misja w tym momencie IEEE, żeby być takim koncentratorem tej współpracy pomiędzy przemysłem a uczelniami. Także dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję, panie profesorze, za prezentację IEEE i również polskiej sekcji IEEE.